Poprzednio w Kodzie Snu.
Halo, która godzina? Piąta? Misja? Już jadę.
Dzisiejszym celem SOA będzie wyeliminowanie osoby o personaliach Jacob Calzoni.
Musimy pokonać znanego terrorystę Jacoba Calzoni. Wiemy, że ukrywa się tu gdzieś. Ała, nie wiem, to chyba był jakiś sen. Ale nie, zaraz, zaraz, przecież nie... Deski? Zabite deskami okna? Łóżko? Przecież to nie jest moje mieszkanie. Co jest w skrzynce? Monety. Telefon. Klucze. Tak, to są klucze od mojego mieszkania. I moje pieniądze, moje drobne, które miałem przy sobie. Zgadza się. Ulica Jeziorska. No, mieszkam na ulicy Jeziorskiej. Okej, drzwi od bloku. Znaczy klucz od bloku i drzwi od mieszkania. Zgadza się, dobra. Pik, pik. Nie działa, oczywiście. Nie ma zasięgu, nie wiem, o co chodzi. Co to? Skrzynka. Za chwilę przeczytamy. Sprzedawca drobiazgów? Kupiec drobiazgów? O co to chodzi? Farmer Tom. Witaj, farmerze Tomie.
Witaj, jestem farmer Tom, syn właściciela farmy. Widzę, że czujesz się dobrze.
Co się dzieje?
Nikt nie wie, co się dzieje. Wiele ludzi zostało zainfekowanych dziwnym wirusem. Atakują i pożerają zdrowych. Ugryzienie przez nich najczęściej kończy się zarażeniem.
A rząd? Policja?
Wczoraj nadawali komunikaty i nakazali nie wychodzić z domu. Wczoraj także co chwilę było słychać dźwięki syren policyjnych, pogotowia i straży pożarnej. Teraz słychać tylko pojedyncze strzały, policja zamilkła.
Musimy się stąd wydostać.
Nie ma szans, aby się stąd wydostać.
Dlaczego?
Przejrzałem twoje rzeczy, zanim je schowałem do kufra. Wiem, że jesteś stąd. Jak wiesz, mamy dwa wyjścia z miasta. To obok farmy zostało zamknięte, ponieważ most w niewyjaśnionych okolicznościach eksplodował. Drugie wyjście jest pilnowane przez KS. Wróć do mnie za chwilę, muszę coś sprawdzić.
Masakra. Przeczytam tą książeczkę. Ulepszenie broni. Ulepszacze broni do walki wręcz. Czy wiedziałeś, że za pośrednictwem różnych przedmiotów możesz zrobić naprawdę ulepszone bronie? Na przykład połóż zardzewiałą broń, po czym połóż na ostrzu krzemień. Broń naostrzy się. Przykład drugi. Połóż na solidnej broni inny składnik, na przykład kwarc, płomienny pył, a otrzymasz ulepszoną broń. Później ulepsz tą broń jeszcze bardziej, kładąc na ostrzu diament. Nie wiem, o co chodzi, dlaczego takie ulepszenia? Farmerze Tomie?
Witaj, potrzeba ci czegoś?
Co to jest KS?
Czyżbyś stracił pamięć? KS to skrót od partii politycznej, Kompania Sprawiedliwości. Oni kontrolują całe miasto, m.in. wydatki, przemysł i tym podobne. A teraz wysłali swoje nieznane dotąd nam jednostki i blokują nam każdą drogę ucieczki, czy to lądową, czy powietrzną.
No racja, zapomniałem. Okej, farmerze. Muszę patrzeć się w twoją stronę, bo ty lubisz chyba się w tą patrzeć. O, <laughs> co za... No, proszę pana. O.
Witaj, potrzeba ci czegoś?
Jest coś, czym mogę się zająć?
Właściwie to tak, lecz jest to niebezpieczne. Kończą się nam zapasy mięsa, trzeba iść do supermarketu po nie. Podejmiesz się tego?
Oczywiście, że tak.
Żywność dostaniesz w supermarkecie. Oczywiście nie jest to takie proste, ponieważ miasto pełne jest zainfekowanych lub zarażonych.
Okej, zajrzę do mojego dziennika. Przynieść 3 razy 200 skrzynek z żywnością. Są w dużym sklepie. No dobra. Okej. Muszę chyba parę przedmiotów tu... O właśnie, coś do jedzenia sobie wezmę na drogę. Się chyba nie pogniewałem, jakim z lodówki opróżnię. <gasps> Ale nie ma jedzenia. Dobra. Ja wam przyniosę to jedzenie. Wtedy wam oddam. Książka jakaś. Poziomy broni. Czy wiedziałeś, że istnieją 3 poziomy broni? Zwykły, ostry, dobry, niszczycielski. Znaczy nie, jeden zwykły, drugi ostry, dobry, niszczycielski, śmiercionośny, trzeci bestialski. Aby ulepszyć broń, połóż przedmiot, który ulepszy ją na jej ostrzu. To powinno zwiększyć umiejętności lub obrażenie danej broni. Istnieje wiele ulepszaczy, między innymi. A tu już nie będę czytał tego. O, to tu poodkładam sobie książki te. Okej, dobra. Nie, tu widzę, że pusta kartka, to idziemy tu. O, topór. Przyda mi się, skoro jakieś hordy zombiaków są. Zombiaków, znaczy tych zarażonych zombiaki. To jak ze zwykłego filmu dosłownie to wygląda dla mnie. Dlatego będę czasem mówił na nie zombie, na tych zarażonych. Ktoś tu jest? Nie, a tu? Znaczy tam był, tu też jest, dobra.
O, moment, penicylinę schowam na razie. Żeby wyjąć połowę nożyczek. Nie wiem, na co mi połowa nożyczek. Monety, jabłko. O, dobrze, że do jedzenia coś jest. Bo widzę, że mam mało żywności trochę. O, nóż kuchenny przyda się w razie czego. Ostrze, tym ostrzem nikomu nic nie zrobię. Brązowe monety. Taśma. Brązowe monety. Prowizoryczne ostrze. Uuu. Prowizoryczne ostrze, dobra. Prowizoryczne ostrze. Jeśli owiniesz taśmą ostrze na przykład po nożyczkach, otrzymasz ostrze o niewiarygodnej sile. Jest w stanie zabić jednym uderzeniem. Niestety zaraz potem niszczy się. Korzystaj więc z tego rozważnie. Aha, czyli to jest prowizoryczne ostrze. Mogę zabić jednym atakiem, ale to ostrze się rozpadnie. Aha, jeszcze poza tym niekoniecznie muszę nim zabić. O dobra, położyłem. Zaraz sobie przetestuję, mam tu dwie taśmy, jak widzę. A, fajne skrzynki automatyczne, same się zamykają i otwierają. Aha, dobra, prowizoryczne ostrze. Klucz do mieszkania na razie schowam, telefon też, bo i tak nie ma zasięgu. Monety, jabłko. Monety. Granat dymny. Monety. Kurde! Ała! Rzuciłem sam w siebie granatem dymnym. Dobra, mniejsza o to. Jest wszystko ok. Tu widzę jakąś kobietę. Kibel otwarty. <laughs> Dziwne, zaglądałem do toalety. Szmata w kiblu. Fu! Mniejsza to. Dziennik, część pierwsza. Witaj w dzienniku mojego autorstwa. Czyjego autorstwa właściwie? Doktora Stravisa. Witaj w dzienniku mojego autorstwa. Zawarłem w nim wszystkie typy zakażonych, jakich możesz spotkać. Są to istoty stworzone według pewnych schematów. Brak pozostałych kartek. No to nieźle. Czyli ten dziennik to po prostu mini puzzle, można by rzec. Ktoś chyba pogubił kartki, jak miał to przy sobie. Okej, dobrze, to idziemy. Okej, widzę, że ktoś tu miał Aha, no to nieźle. Czyli widzę, że mam niewiele amunicji do tych oto przedmiotów. Do rewolweru widzę 6 pocisków tylko. I też te rewolwery są na wyczerpaniu. Będzie trzeba oszczędzać je. Dlatego będę na razie używał broni do walki wręcz. O, coś tu ciekawego. Kij. I widły do przerzucania gnoju. Widły do przerzucania gnoju sobie wezmę. Może są dobre. I kij sobie jeden wezmę, żeby w razie czego odrzucić przeciwnika.
O, widłami to pewnie nieźle za kogoś nabić. Ale czy to na pewno byli zarażeni? Się zastanawiam. A co to? A kotek. Dobrze, trzeba będzie stąd wyjść. O, strachy na wróble. O, żeż ty! Czyli to wszystko jednak prawda, zarażeni są. Ten widzę, o żółtych oczach jest bardzo agresywny. Ten szaleniec, też się go boję. Wypadł z niego nóż kuchenny, ale nie podniosę go. No ile ich tu jest, nie mogę. Jeszcze ona. Żółte oczy. Tych o żółtych oczach się boję. Nie są silni, ale są bardzo szybcy. Au! Au! Penicylina. Uff. O Jezu, i tu już kolejni. Nie będę z nimi wszystkimi walczył. Jest ich stanowczo za dużo. Muszę się udać do supermarketu. Kto to strzela? Strzelają chyba... O Jezu! Widłami cię! Jest tu ich naprawdę dużo. Ten siłacz. Jest naprawdę, widzę, że silny. O w mordę, połamałem widły na nim. Może zabiję go tym ostrzem. Ale nie jestem pewny, czy to zadziała na nim.
Naprawdę boję się, żeby mnie nie dotknęli. Nie mam na sobie żadnego munduru, ani pancerza. Jeśli mnie pogryzą, będę wyglądał tak jak oni. Wyglądał będę taki jak oni po prostu. O, nóż jakiś z niego wypadł. Nóż zabójcy. Butelka jakaś wypadła. Nożyczki. Nie mam taśmy i tak, żeby stworzyć sobie ostrze. Przełożę sobie tylko penicylinę zamiast tej strzykawki. Ała! Dotarła do mnie jakaś zarażona. Kurde, co tu teraz mam zrobić? Muszę się schować do tego sklepu. Może uda mi się stworzyć apteczkę. Co się dzieje w sklepie? Widzę, że ktoś tam jest. Ale z bronią? W sklepie? Momencik, zajdę na tył sklepu, zobaczę o co tam się dzieje. Wygląda to mi, jakby bandyci napadli na ten sklep. Wszakże nie ma już prawa, jak widzę, nie ma policji. No, kolejna zarażona.
Co? Jak się tu dostałeś? Chcesz nas zabić?
Spokojnie, chcę tylko trochę żywności dla farmera Toma. Powinniście się znać.
Ech, rozumiem. Potrzebujesz żywności? Chętnie podzielilibyśmy się zapasami, lecz mamy problem. Zostaliśmy napadnięci przez bandytów. Aby się ochronić, zamknęliśmy się w magazynie. Jeśli przegonisz bandytów, my podzielimy się zapasami.
Zajmę się tym.
Tylko uważaj na siebie. Oni tam mają broń palną.
Jak tu widzę, bandyci opanowali ten sklep dość nieźle, dlatego muszę pomóc właścicielowi. Au! Dobrze. Muszę iść dalej. O Jezu! Dostałem. Przejdzie tędy. Menda jedna. Dobrze, trafiony nadziany. Jeszcze kilku ich się tu wałęsa. Ojejku, trzech jest naraz obok. Niedobrze. Ile ma amunicji? 5 pocisków oraz 6 do strzelby. O w mordę się schował za... O, za późno i tak użyta. O w mordę, puste. O, pakiet amunicji do strzelby, bardzo mi się przyda. Diamentowy rewolwer, o w mordę. Widzę po prawej ktoś biegnie. Mam amunicję może? O, jeszcze diamentowe pociski. Idzie z tej. Nieźle. Ale widzę, że ten... No, tak jak myślałem, już pusty. Pudło. 8 amunicji do strzelby.
Wycofać się! Muszę wycofać się! Już mnie gonią. Z lewej mnie najdzie. Nie mam amunicji. Uff. Dobrze. Jeszcze muszę ostatniego załatwić. Mam może prowizoryczne ostrze? Mam. Jedno. Wow! Udało się! Już bałem się. Amunicja. Pod kaliber 5,56 mm. Strzała? Chyba nabój do strzelby, coś dziwnego. Przynajmniej jedna amunicja. Co to? Książka jakaś. Amunicja do M4? Amunicja do karabinu jednostrzałowego M4. Możesz zrobić ją sam. Połóż na warsztacie kolejny od góry złoty samorodek, proch, sztabkę żelaza. Trzymasz 30 pocisków. Pamiętaj, aby strzelać pojedynczą serią, inaczej broń się zatnie. Dobrze wiedzieć. Coś ciekawego, co tu jeszcze mogę znaleźć. Wiem, że parę rzeczy oni mieli przy sobie. Jakieś dziwne kulki. Widzę, że telefony, kamery, telefony. Nie, kowadła to do niczego mi się nie przydadzą w tym sklepie. Tu nic nie widzę. Nie, skrzynie puste. To może wezmę coś ze sklepowych półek. Chyba się nie pogniewają. Zwalę to na tamtych, że oni zabrali. Telefony mi się nie przydadzą. Wiem, że zasięgu nie ma, coś nagle zgubione, więc nie ma po co ich brać. Banknot 100 złotowy. O, mierz klucz do trzynastki. To chyba u mnie w bloku, ale zobaczymy później. Znaczy zobaczę. Widły. <laughs> Niezłe. Coś ciekawego tu jeszcze może znajdę, czy nie? Nie widzę nic ciekawego. Na półkach nic nie widzę też. O, to jeszcze sobie pozbieram. To chyba wszystko, co mogłem tutaj podwędzić i co mi się przyda. Dobra, teraz muszę wrócić do właściciela sklepu. No okej, trzeba znaleźć tego. On stał jak zwykle tam na końcu, więc zaraz do niego dotrę. Witaj, pozbyłem się już ich.
No dobrze. O tak, są te skrzynki, których potrzebuję. Taśma i nożyczki. Chyba coś z nimi zrobię, ale to zaraz. Widziałem tu skrzynkę po drodze, chyba nie pogniewają się mnie, jak je przeszukam. Tutaj coś. O właśnie. Torba. To sobie odłożę, bo to mi się nie przyda do niczego kompletnie. Poprzeszukuję sobie torby. Chyba się na mnie nie pogniewają, co? Świeca samochodowa. Nie przyda mi się do niczego, przynajmniej teraz. Duża apteczka, no oczywiście, że mi się przyda. Telefon. Kolejny na co mi? Wisiorek też mi się nie przyda. Apteczkę sobie zostawię. Apteczka jest mi bardzo potrzebna. Telefon zostawię, bo mi się nie przyda do niczego. Pokrojona guma. Też mi się do niczego nie przyda. I szmata. Szmata mi się przyda. Dobra, wezmę ten kij, zabiorę i mogę stąd iść. Wybaczcie, że wam przeszukałem, ale niestety wiecie, o co chodzi. Jednak zanim pójdę do sprzedawcy, to przeszukam jeszcze sklep, przynajmniej jeszcze raz, o tak, bo coś mi się wydaje właśnie, że tu parę rzeczy mogło z półek powylatywać. Przy okazji zgubiłem mój diamentowy rewolwer, albo się zniszczył, nie wiem. Coś tu ciekawego jeszcze? O, amunicja do strzelby, dobrze. To co to? Karabin jest też jednostrzałowy M4 i od razu pociski do niego. O, dobrze. Lepiej to się chyba ustawić nie mogłem. Dobrze, to chyba wszystko, co tu potrzebuję, co tu potrzebowałem. Oj, proch, wywalać strzykawkę. Dobrze. Muszę zanieść te skrzynki farmerowi. O kurde, nie ma amunicji. Gin, gin, gin. Nie! Udało mi się przejść przez niego, ale tu już widzę, leci do mnie kolejny. Apteczka. Nie ma miejsca na apteczkę, co za niefart. To wyrzucę. Apteczka jest ważniejsza.
O, alkohol! Jakiś pijak był tutaj, widzę. A kurde, po co ja w ogóle się z nimi biję? Wystarczy, że przejdę. Ała, obok! Nie, idę stąd. Prosto do farmera, zanieść mu żywność. Hop. Hop. No te zombiaki są strasznie durne, znaczy zombiaki, ci zainfekowani bądź zarażeni, zakażeni, nie wiem jak ich nazwać. Jestem już blisko. Nie mam amunicji chyba do tego pistoletu. Mam! O, działa. Tylko wcześniej chyba nie przeładowałem, wychodzi na to. Witaj, farmerze, mam paczki żywności.
Dzięki tobie nie umrzemy z głodu!
O, dostałem śmiercionośny nóż kuchenny. No nieźle. Słucham?
Mógłbyś pójść na komisariat i sprawdzić, co się dzieje? Od wczoraj nie mam kontaktu z rządem, policją i innymi służbami.
Tak, zrobię to.
Uważaj na siebie.
Kurczę. Niech będzie. Choć nie jest to łatwa droga. Zanim jednak pójdę na komisariat, odwiedzę chyba mój dom. I wezmę parę przydatnych rzeczy.